W tym roku masz doskonałą okazję, aby spotkać się z Bogiem. Dotknij świętego obrazu Matki Bożej, ofiaruj jej różę i zostaw wiadomość Amen. Będziesz miał okazję usłyszeć głos Pana i powitać Jego przyjście. Maryja czekała w ciszy na pierwsze przyjście Pana, a teraz proroctwa z Apokalipsy spełniają się na naszych oczach. Oto stoję u drzwi i kołaczę. Jeśli ktoś posłyszy mój głos i otworzy drzwi, wejdę do niego i będę z nim wieczerzał, a on ze mną. Apokalipsa 3:20. Kiedy Pan powróci, będzie mówił, wydawał głosy i kołatał do drzwi. Ale czy jesteśmy gotowi, aby nauczyć się rozpoznawać Jego głos? 2000 lat temu wielu ludzi słyszało słowa Jezusa, ale nadal Go odrzucali. Czy dzisiaj powtarza się podobna scena? Czy chcesz być tym, który słyszy głos Boga i otwiera drzwi dla Pana? Kliknij niebieski link WhatsApp na moim profilu i dołącz do naszej grupy studiującej Słowo Boże. Pokażemy Ci, jak rozpoznawać głos Boga, abyś nie przeoczył okazji powitania Pana. Zachęcam Cię, abyś podzielił się tym z pierwszą osobą, którą Bóg umieścił w Twoim sercu.